Siema, dzisiaj moim zadaniem jest y, jak najwięcej zrobienia water skilli. Jak y, na przykład przegram, co nie? Jak na przykład zrobię water skilla, no to mam e, zrobić po prostu karę. No, no to zaczynamy po prostu. To tak, mam wiaderko, tu mam jakąś wieżę w ogóle, no to wiadomo, do skakania. Tu będę sobie wchodził przez drabinki z dołu, co nie? No i dobra, robimy. Już mam tam w ogóle napisane tam kary różne. No, wymyślone. No i dobra, możemy robić. Pam, pam. Dobra, pierwsza zrobiona. Ale łatwo było. <laughs> Nie powiem, jakoś tak no źle nie było. Na razie mnie kara ominęła. No jeśli dopiero odcinek zaczął, to wiadomo, jak to będzie. Na pewno jakąś karę będę musiał wykonać. Tu w ogóle sobie przygotowałem w ogóle wiadra z wodą. No i lecimy z kolejnym razem. A coś takiego. Myk. Aha. No to nie. Już mam pierwszą karę, wiadomo. Aha, gdzieś mnie wydupiło. Gdzieś mam respa w ogóle. Ale blisko w miarę wszystko jest, no to jest git. Aha, o co chodzi? Gdzieś brudy, dobra. No to tak, pierwsza kara w sumie brzmi tak. Muszę się wysadzić przez creepera. Będzie w sumie problem, bo po prostu jest dzień, co nie? No to trochę lipa, ale dobra, szukamy. Jakiś cave'a bym musiał znaleźć najlepiej. Dobra, tak, minęło już w sumie parę minut. Już jak widać się ściemnia. No w sumie poczekam na creepera, jak się sam zrespi, co nie? No, no to już w sumie za chwilę powinien się zrespić, tylko muszę w sumie odejść od tych pochodni różnych, bo oni się tak nie zrespią, jakby jak jest światło. To muszę gdzieś w głąb zaraz pójść, tylko on się trochę zrespi. O kurde, to jest cave w ogóle. Może tak będzie szybciej. Hmm. Trudne pytanie tak naprawdę. Tu jakiś prześwit jest, ale... Czy jest tu creeper jakiś? Wątpię. O kurde. Dobra. Dobra, jest pierwszy zombiak, no to znaczy, że będzie creeper. Najgorsze te zombiaki są, że jakby dotknie mnie, no to mam głodek jakby gorszy. O. Pierwszy szkielet, spoko. Tylko ja nie szkieleta teraz chcę. Creepera chcę. Hmm. Najlepsze, żeby jeszcze byłoby tak miejsce, co on by się zrespił i by jakby też szkód za dużo nie narobił, no to, to wiadomo. O kurde, dobra, mamy już pierwszego kandydata na kandydata Agapę. Dobra, rozwalam cię. Pyk, zadanie wykonane, oczywiście. Lecimy z drugim waterem. No i tak w sumie to będzie wyglądać tak naprawdę ten film. Że jak po prostu, no, będę robił watera, jakieś akcje robił, na przykład zrzucę sobie wiaderko i będę musiał złapać w locie, jeszcze zrobić watera, co nie? No. Jak nie zrobię, no to trudno, robię kolejne zadanie.
Dobra, lecimy z tym tematem, że tak powiem. No. Biorę wiadero. I rura z obrotu. Aha. Można i tak, no. Tak to jest. Kolejne zadanie. Fajnie. Cieszy mnie to. Super sprawa. Stojowy, wolę wiaderko. Dobra, drugie zadanie jest takie. Muszę się zabić w Netherze. Przez Gasta, oczywiście. Żeby nie było. Tak, wchodzimy do Netheru. Dobra, lecimy. Kurde, jak fajnie. Dobra, budowanie terenu, no spoko. Mam nadzieję, że jakoś szybko znajdę tego Gasta, no bo że tak trochę ciężko byłoby. Ale ona się jakoś respią w dużych tych miejscach jakby. No. Dobra, w sumie jestem w takim mniej więcej w dobrym. Mhm, pigmeny. Czemu jak one tam się nazywają? Dobra, gasty, gasty, gasty. Gdzie są gasty? W ogóle upewnię się, czy jakby mam e, tryb e, normalny. Ale chyba mam, bo ten mnie goni. O kurde. To będzie wyzwanie dopiero. Te typy mnie gonią. Mhm. Fajnie. Się zapowiada. Dobra. Gasta to jakby jak nie było, tak nie ma. Mhm. Trudne zadanie, powiedział trochę, tak, ale dobra. Ja se nie dam radę. Gdzie tam? Mhm. Świniak. Kurde, serio nie ma tego gasta. Endermany jakieś, kurde, zasrane. Oj, słyszałem go! Czekajcie, czekajcie, gdzie tu jest gaścik? Gdzieś tu chujek był, no. Gdzie? Halo? Gaście? Halo? Nie ma nikogo tu normalnie, było słychać gościa. Jest tu! Wal we mnie, wal we mnie, gnoju! Tak, jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz. Walnij, walnij, walnij. Dawaj. No jeszcze raz! Gnoju jeden! No, halo! Dobra! Zginęłem przez gasta. Jest! Udało się drugie jakby wyzwanie ukończyć. No to lecimy z kolejnym waterem, oczywiście. Teraz zrobię tak, że po prostu będę spłuczał wiaderko i będę próbował go złapać i zrobić watera. Wiadomo. No. Noc jest, no trochę mi to będzie utrudniać, ale dobra. Co tam? To będzie wyzwanie dopiero. Oj, oj. Ciekawe, czy się uda. Mam nadzieję, że, że się uda. Kolejne wyzwanie. Słabo, ale dobra. Let's go. Mhm.
I źle rzuciłem, ale dobra, trudno. Ojeju. Kurde, jak ciężko zrobić w ogóle. Się tam spada w ogóle jeszcze źle rzuciłem i ono jak się poszło. Że e, popchałem na bok, a ja wprost jakby no skoczyłem. Lipa. Dobra, kolejne zadanie jest takie. Muszę zginąć przez szkieleta. Fajnie. W sumie jest taki plus, że jakby jest ciemno, no to trochę mi to daje. Ale dobra. Ja nie chcę pająka, dajcie mi szkieleta. Jak było pełno szkieletów, to teraz nie ma ani jednego. Potrzebuję. No. Bez kitu, kurde. Halo, szkielecie. Halo. No co jest, no? Enderman prędzej się zrespi niż szkielet, no. Standard jakby. Jak czegoś szukasz, to nie znajdziesz, no. Nie ma opcji takiej, no. Mhm. Super sprawa. Mhm. Zombiaki. Super creeper, jak go szukałem. Teraz zombiak mnie goni. Mhm. Tak. Wszystko tylko nie szki-, nie ten, nie szkielet, co nie? No, standard. O, tu jakiś zombiak, tu creeper. Jest szkielet nasz. Wow, to na dwóch. Dawaj, dawaj, dawaj. No wal we mnie, gnoju jeden. O nie, wy się... No wy se żarty robicie. Se żarty robicie ze mnie, no. Wypadł z mi creeperami. Oni się prędzej rozwalą niż mnie. Czy mnie creeper goni? Halo? Panie. O kur... No to chujowo wyszło. Dobra. No dawaj, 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 dawaj. Wal mnie, wal mnie jeszcze, no. Dawaj, jeszcze dwa serduszka, półtora. Pół. Wykonane zadanie. Jest. Robimy kolejnego watera. <laughs> Dobra. Dobra, lecimy z tym waterem. Teraz myślę, hmm, czy nie zrobić... Hmm, jak ja teraz... Dobra, jeszcze raz powtórzę tamto co wtedy, bo mi się nie udało oczywiście. Będę próbował, żeby mi się udało, wiadomo. Ale jak to będzie, się przekonamy. Dobra, wiadro kolejne. Teraz spróbuję jakoś tak w dół go spuścić, żeby po prostu złapać, wiadomo. Pyk. No nie mogę, no kurde. I znowu muszę to gówno robić. Super! Cieszy mnie to. Ech, niedobrze. Robimy kolejne zadanie jakby. Teraz będę musiał zginąć od... O wiem! Y, mam zginąć teraz w netherze, co nie? Ale od tego pigmena z tym mieczem. Kurde, ale wyzwanie, dobra. Dobra, lecimy z tym. Dobra, let's go. Do netheru idziemy.
Na wrażenia, czy wrażenia. Się trochę powiedziałem, ale dobra. Mhm, budowanie terenu, super. Dobra, jestem. Gdzie ten gnojek jest? W ogóle czemu są kury? Nie wiem, o co tu chodzi. O ty świ... Czekaj. To są te pigmeny, tak. Dobra. O, teraz mnie rozwali. Na trzy hity. Brawo. Zadanie wykonane. Kolejne będzie trochę trudniejsze, wiadomo. Już coś później wymyślę. Kreatywnego trochę, ale dobra. Idziemy z kolejnym waterem. To dobra, jedno wiaderko sobie schowam, żeby nie było, że później będę musiał z trzema wiaderkami latać. No. Dobra, jedno sobie schowam, oczywiście. I lecimy z kolejnym waterem. Jak będę teraz próbował dalej, bo nie zrobiłem tego. Aha. Chyba będę się normalnie robić te watery, bo ciągle kary trafiam. Ja to mam szczęście dopiero. Dobra, już ym, wymyśliłem w sumie. Mam zginąć teraz od utopienia od wody tak naprawdę. Albo nie lepiej. Teraz będę ginął, mam takie zadanie, co nie? Teraz muszę zginąć od tego gościa, co ma taki harpun, co nie, i strzela. No i lecimy, szukamy typa, jakby. No zobaczymy, czy się zrespi gdzieś. Topielca, o! Właśnie, topielec. Co nie? Szukamy topielca. Dobra, jakby woda jest, yy, tyle dobrego, jakby wiadomo. Tu szukamy. Muszę chyba trochę głębiej chyba pójść, bo one się tak nie respią zazwyczaj, takich mniejszych tych, tylko większych z pieruńka się respią. Ojej. Dobra, głęboko, głęboko, głęboko. Tylko żeby się też nie utopić. Dobra, mam kandydatów. Gapę. Dobra. S będzie chyba. Okej. Hmm. To oni, oni. Tak, oni to są. Dobra. A ten jak? Delfinki! Ale kozak! Jo, ale w ogóle fajne miejsce w koralowcach. No zabijcie mnie, gnoje! Muszę zginąć. Mhm. Zadanie zaliczone. Oje. Dobra, lecimy z waterem. Zarobiście. Idzie. Nie no, teraz to muszę jakoś w końcu wykonać. Dobra, teraz będę normalnie robił watery, bo kurde, coś się chyba tak nie umiem. Dobra, lecimy. Mm, czy normalnie? O, wiem na co skoczę.
Będzie dobre. Tutaj o, skoczę. Zobaczymy. Mhm. Aha! Super! Kolejne zadanie. Bardzo się cieszę. Na pewno. Kurde, kolejne zadanie znowu. Mm. Dobra. Przez co mogę zginąć? Przez co mogę zginąć? Przez co mogę zginąć? Kura mi nie zada obrażeń. Wiem! Muszę się zakopać w piasku. Moje zadanie zakopać się w piasku jest. Dobra. E, robię to. Teraz idę w jakieś dobre miejsce. Na przykład tutaj jest taka górka. I będę się zakopywał. Oh yeah. Dobra. Idealne miejsce to jest w sumie te. W sumie nie psuję jakby swojego krajobrazu, czy to jak tam nazwać. No i lecimy. Mnie tylko nie przesunęło. Dobra. Let's go. Zobaczymy, jak to będzie. No, dawaj, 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 dawaj. O, giń. Giń wreszcie. Dobra. Ginęłem. Kolejne zadanie, znaczy nie kolejne, już było. Zadanie wykonane. Robimy zero watera. Ja nie mogę. Szybko w sumie mi to idzie tak naprawdę. Gdzie ja dałem te wiaderko znowu? Dobra, idę po kolejne wiaderko. Ciągle gubię te wiaderka, jakby. Jedno zgubiłem, drugie zgubiłem, teraz trzecie. No to fajnie się zapowiada. Już tak powiem. Dobra. Bierzemy wiaderko. Myk. Teraz próbuję wykonać się chociaż, chociaż jednego watera, no bez przesady, no. Czy już jednego w sumie wykonałem, ale... Jest! Dało mi się! O, już wiem, gdzie jest wiaderko. Wow, mam. Mam to, kurde, w końcu, ile to można? Dwa watery zaliczone. Chociaż, kurde, więcej zrobiłem zadań niż waterów, ale dobra. Też w sumie na plus. W sumie chociaż jakoś ciekawie było trochę, nie powiem. Dobra, lecimy. Let's go! Myk, myk. Aha. Dobra, robię kolejne zadanie. Jest, dobrze. Drugie, czyli kolejne zadanie brzmi tak. Muszę zginąć w netherze przez... Yy, jak on się nazywał? Enderman. O, Enderman, ten taki czarny, wysoki. No. Dobra, lecimy z zadaniem. Mamy portalik do netheru oczywiście.
I zobaczymy, co to będzie. Ile będę go szukał, to też w sumie ciekawe, bo jak się zawsze czegoś szuka, to powoli idzie jakoś tak, nie wiem. Takie mam wrażenie trochę, ale dobra, zobaczymy. No, dawaj. Dobra, jesteśmy. Mm. Halo, Enderman. Siema. Dobra, jestem biom endermanowy, za chwilę. Idę tam w to miejsce. Zobaczymy, jak to będzie. On ma po prostu mnie zabić. W sumie tyle w temacie, jakby łatwy ten, y, zadanie wykonania mam. Tylko żeby jeszcze on się zrespił, ojeju. Dobra. Gdzie ten gnojek jest? Halo? Panie czarny? Halo? Gdzie oni są wszyscy, kurde? No weźcie se ja nie róbcie. No zaraz ten mnie zabije, no nie! Wypadł! Ma mnie Enderman zabić, a nie ten gnojek jeden. Z jakimś gównem, kurde. Dobra, mam tu biom endermanowy. Ale endermanów nie ma ani jednego. Jakim prawem? A na początku, jak wtedy wchodziłem do Netheru, był Enderman. Jakim prawem w ogóle teraz nie ma? Nie mam pojęcia. Mhm. Się kończy ten biom! Cieszy mnie to. Super! Mhm. Szukam Endermana, a tam nie ma gościa. Co to jest? Nic tam nie ma. Kurde, no co ja tak będę szukał tego gówna? Halo, niech się zrespi gnój. Ile to można? Bo w sumie on też może się zrespić w czerwonym, ale większa szansa jest na to, że on się zrespi tym, yy, tym niebieskim, czy jak on tam ma. Endermana jak nie było, tak nie ma. Fajnie się bawią. Jest! Jest gnój! Halo, panie! Bij mnie, bij mnie, bij mnie, zabij mnie! Halo, no bij mnie! No dawaj, bij mnie! Dobra, dzięki! Zabito przez Endermana! Jest! Kolejne zadanie wykonane. Jest dobrze! Wow! Dobra, jak coś to możecie w komentarzu pisać jakby swoje, jakby, jakby na przykład taki odcinek, co nie jeszcze raz nagrywał, to piszcie po prostu, jakie mam zadania wykonać, jak na przykład nie przejdę czegoś, co nie? No, no to możecie pisać zawsze. To zawsze pomaga. Bym powiedział tak, no. Piszecie subika, łapkę w górę. No, bardzo pomoże. No.
Dobra. Lecimy dalej z tym jakby wiaderkowaniem. No. W sumie mam pomysł na jeden water skill. Są bambusy, ja na przykład sobie zerwę bambusa, co nie? Dam tam na dole i będę musiał skoczyć na jednego bambusa. I zrobić wiadro. No to w sumie jest w sumie ciężkie, bo on jest cieniutki, co nie? No i ciężko tak naprawdę, bym powiedział. Jak ja na jeden blok czasami nie mogę trafić, no to co ja mówię o bambusie w ogóle, no to nieźle. O dobra. Spróbuję jeszcze raz wrzucić wiaderko i złapać i no, zrobić watera. Mi się uda? Nie uda mi się, oczywiście, no przecież, no i muszę kolejne zadanie robić, no. Jakby inaczej. Kolejne zadanie brzmi, czyli kolejna jakby kara brzmi tak. Muszę zginąć przez T N T. Jakby po prostu się wysadzić to wyzwanie, no. W sumie potrzebuję tylko cztery, no to w sumie sobie schowam tak naprawdę więcej. Po prostu mam sobie wybombić w górę, co nie? Wiecie, o co chodzi. Dobra, tylko... Alio, cztery, tylko potrzebuję. Dobra. Tylko cztery, bo więcej tu nie trzeba. Dobra, idę w jakieś dobre miejsce i będę się wysadzał. I zobaczymy, jak to będzie. Czy mi się uda, czy nie. Chociaż po prostu chodzi w tym jakby, żeby po prostu zginąć, ale dobra. O, jakieś dobre miejsce, żeby też mm, nie było jakieś psucie czegoś czy co. O kurde, co to jest? A co było robione? Gdzieś tam. Dobra. Mhm. Mi to idzie nieźle budowanie i w ogóle trafianie. Nieźle to zabrzmiało, ale dobra. Będę się teraz wysadzał. Oh yeah. Kolejne zadanie. Dobra. Myk, myk. No i zadanie ukończone jakby. Fajnie. Blok T N T. Wysadzony. Gracz został wysadzony w powietrze. Super. Lecimy z kolejnym jakby skakaniem do jakiejś... Właśnie! Bambusy miałem y, zrobić. Jakby no... Wytrzasnąć. No i teraz to będzie w ogóle water skill dobry. Mm, dobra. Wyjemy to. Bambusika. Którego się długo niszczy, ale dobra. Mamy bambusy. Więcej mi tam nie trzeba, jakby bez przesady. dziesięć to już w sumie trochę za dużo, ale damy radę. Dobra, mniej więcej gdzieś tutaj chyba będzie git. Dobra, mniej więcej damy jakiś odstęp. Tutaj będzie chyba git. Nie wiem. To wykopię, żeby nam to nie przeszkadzało w razie W. Dobra, lecimy z tym bambusem. Ty. O kurde. Dam radę? O, za długiego zrobiłem.
O, tak chyba będzie git. O, będzie elegancko teraz. To wyrzucamy, to mi się nie przyda oczywiście. No dobra, też sobie jeszcze wyrzucimy, jak będę tam skakał. Dobra, możemy lecieć na górę. Teraz wiader, te wiaderko jakby, no, schowam, żeby znowu ten <laughs> nie szukać później. No, ale w sumie ciekawe, czy mi w ogóle wyjdzie teraz na ten bambus, jakby za chwilę mi nie wychodzi. I ciekawe, czy mi na bambus taki cienki wyjdzie. Jest problem, ja go nawet nie widzę, szczerze. To jest najgorsze. Ojeju, ja pierdzielę, co to jest w ogóle? What the fuck, no. Nie widzę gościa, a tam jest. Mhm. Super zadanie muszę kolejne robić, no. Jestem tak zadowolony. No, słychać. Na pewno. Ja pierdzielę, kolejne zadanie muszę robić przez to gówno, że nie trafiłem. Fajnie, dzięki bambus. Super jesteś, nie zmieniaj się, no. Mhm. Cieszy mnie to, nigdy tego nie zrobię go na bambus, kurde. Ja pierdzielę, no. Mm. Kolejna kara. Jaka może być kara kolejna? Mm. Kurde. Kurde. Kurde, jakie kolejne zadanie może być? Mm, kolejne zadanie. Jakie kolejne zadanie może być, no? Hmm. Dobra. Mm, kolejne zadanie, kolejne zadanie, kolejne zadanie. Hmm. Kurde. Hmm, hmm, hmm. Kurczę, ciężko bym powiedział. Mm, co tu mogę wymyśleć? Dobra, kolejne zadanie brzmi tak. Muszę się spalić jakby w lawie, ale w netherze, co nie? Po prostu tam wskoczyć. No i tyle. O kurde. Gnój do mnie idzie jakiś. Wypad! Dawaj, szybko tepaj. Szybko tepaj mnie, dobra. Elegancko. Dobra, po prostu muszę się spalić w lawie. Nie jest źle, ale... No wiadomo. Niezbyt dobrze. No i teraz to będą do mnie walić. Oczywiście, że będą do mnie walić. Na sto procent będą do mnie walić gasty. W sumie słyszę. O kurde, jak nie było gasta wtedy. Dobra, skaczę. Bomba! Boom. I spalony w płomieniach. Zadanie wykonane. What the fuck, że mnie zrespił na górze? Ej. <laughs> Widzicie to?
Zawsze się... Co jest? Mnie zrespiło na takiej kratce. Wow. Dobra, tak, dziękuję wam wszystkim za oglądanie tego odcinka. Fajnie było, fajnie się bawiłem. Jakby chcecie sumika jeszcze raz, y, łapkę w górę dajcie. To bardzo pomoże w dalszym odcinku jakby powstania.